Dzień dobry. Kolejny liścik z Chin. Tym razem powinien to być zegareczek zamówiony przeze mnie w sklepie wisch kropka com. W każdym razie tak tu podają, nie ma żadnego logo tego sklepu, ale mimo wszystko, jak tu sprzedawca zadeklarował, ma być to być zegarek, a zamawiałem tylko jeden zegarek wartości dolara, no ciut więcej kosztował. Zamówiłem go tylko dlatego z sentymentu. Jako że nie przepadam za zegarkami zbytnio, ale zamówiłem go z sentymentu. Jak ja byłem młody, to takie elektroniczne zegarki były szczytem marzeń każdego młodego człowieka. Paczuszka wysłana pierwszego marca, czyli bardzo przyzwoity czas. Nierejestrowana, poczta lotnicza, czyli standard jak u Chińczyków, zwykła koperta foliowa i jest ten zegareczek. Zegareczek, otworzymy kopertę, taki zegareczek z sentymentu elektronik. Poszukuję takiego zegareczka z melodyjkami. Jak ja byłem młody, to takie melodyjki to były szczytem szału. Tu stoper mi chodzi. Się włączył. pięćdziesiąt osiem minut już działa. Zatrzymamy go. Zerujemy czas. dwudziesta trzydzieści dziewięć, wtorek. Jak to się nastawia? O, dwudziesta, to będzie jedenasta powinna być. Ops. ósma czterdzieści, wieczór. Taki malutki, skrabniutki ten zegareczek jest. Alarm, to już wyłączę ten alarm, bo ja wciskałem. No dobrze, nie będziemy się teraz bawić w gustowanie, przepraszam, bo tak się zagapiłem i krzywo trzymam. Będzie pasował na moją rękę. No, no styk. Mam grubą dość rękę. Trzeba by go było tutaj jak na dolara, tam z grosikami. Jestem bardzo zadowolony.
Sklep trochę dziwny, nie mogę go rozszyfrować. Próbuję zrobić zamówienie u jednego sprzedawcy kilka artykułów, nie bardzo mi to wychodzi, różnych. Nawet jakbym próbował zakładać zegarki takie dwa, to za każdym razem koszty przesyłki są liczone osobno, czyli dwa razy. No fatalnie to wygląda. Coś tu postawiałem alarm w pierwszej w nocy mi się włączy, tak zaraz to usunę. Żadnych logo, żadnych napisów, ale metalowy jest. Metalowy. Całkiem, całkiem podoba mi się. Przepraszam, tak krzywo, ale zrobię to innym telefonem teraz i odruchowo na, na prawo ściągam, a teraz mam kamerkę po lewej stronie. Tak mi to wszystko ucieka. Takie małe cudo. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.